Witam, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy sprawdzić, jakie urządzenia są podłączone do naszej sieci Wi-Fi. To bardzo proste. Pokażę kilka różnych opcji. Pierwsza opcja to przejście do sklepu z aplikacjami w naszym telefonie. Może to być App Store albo Google Play Store, jeśli korzystamy z Androida. Szukamy aplikacji, która pozwala połączyć się z naszą siecią Wi-Fi. To zależy od waszego dostawcy, dlatego musicie się z nim skontaktować i zapytać, z jakiej aplikacji możecie korzystać, aby kontrolować i zarządzać swoją siecią Wi-Fi z telefonu. Jedna z popularnych aplikacji to TP-Link, ale wszystko zależy od kraju, w którym się znajdujecie i od dostawcy usług internetowych. Druga opcja to wejście w dowolną przeglądarkę i wpisanie następującego adresu URL, który widzicie na ekranie: whatismyip.com. Wyszukujecie, czyli klikacie tutaj na dole po prawej stronie i jest to strona, która pokazuje wasze IP. Możemy skopiować nasze IP, klikając w przycisk, który pojawia się po prawej stronie adresu IP i możemy go wkleić tutaj. Wklejacie swoje IP i wyszukujecie. W zależności od waszego dostawcy pojawi się menu logowania, które pozwala zarządzać waszą siecią Wi-Fi. To naprawdę proste. Wystarczy wkleić IP dokładnie tak, jak je widzicie, do paska wyszukiwania przeglądarki. Robimy to w ten sposób, wklejamy i wyszukujemy. To wszystko, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.